Dzień dobry moi drodzy, w tym filmiku pokażę wam, co kierowca robi, jak nic nie robi. Się wydaje, że nic nie robi, ale coś tam zawsze trzeba robić, prawda? No. Yy, już abstrahując od tego, że jak się wejdzie do samochodu, to trzeba kartę zalogować, to jest nieważne. Najważniejsze są bardziej takie miłe rzeczy, jak na przykład parzenie kawy. Yy, kafeterka i kawa, prawda? Lavazza i do kawy jest mleczko. Jechałem tutaj, yy, jechałem tutaj rozładować kamień, który przywiózł pewien kierowca. Yy, ja mu to rozładuję, bo on pewnie nie ma czasu. I od razu wam tutaj yy, nagram, prawda? Yy, I tak, musiałem rozpiąć, prawda, te boki, te wszystkie, przyjechał dźwig, będą zaraz ściągać kamień, yy, trzeba było porozpinać ten kamień, ale to jest nieważne. Ważna jest kawa. Yy, aha, mówię wam o tym, że jechałem dlatego, że miałem wjechać, byłem tutaj umówiony na ósmą trzydzieści i miałem wjechać sobie hot doga kupić, bo z domu wyjechałem tam szósta trzydzieści, no to jeszcze nie jadłem. Czy tam siódma? szósta trzydzieści chyba wstałem, to o siódmej chyba ruszyłem. No i yy, mówię wjadę, ale nie, tutaj się porozpinam, prawda? Coś tam w samochodzie do jedzenia zawsze mam. A tu się okazało, że przecież ja tutaj nic do jedzenia, tak szczerze mówiąc, do kawki nie mam. Mam tam jakieś zupki chińskie, które leżą i leżą. Lodówka jest, prawda, wyłączona, otwarta i tutaj w lodówce, ja wam powiem, co teraz jest w lodówce. Musztarda. Musztarda i ogórki są teraz w lodówce, yy, które jeszcze na pewno nie były otwarte, skoro tutaj są. No i tak, i nie kupiłem tego hot doga, ale mam jeszcze jedno miejsce, które pojadę rozładować, więc sobie tam kupię. No dobra. To yy, yy, co? Stawiamy to, prawda? Tak, żebyście widzieli. Yy, stawiamy to. Bierzemy z szufladki łyżeczkę, prawda? Kawka jest w takim pojemniku. Tu kiedyś była kawa, się kupiło, tylko nie pamiętam już, bo to stary pojemnik jest. Nie wiem, czy ja to kupiłem tą kawę, czy nie ja. Dawno temu. I tak kupiłem tylko pewnie po to, żeby została puszka mi do kawy. Oczywiście puszkę samą można kupić, nie trzeba kupować z kawą, no ale jak już powiedziałem, to było kupione dawno. Yy, I co?
To odstawiamy. Zakręcamy i kuchenka już tutaj jest. Ta kuchenka jest troszkę niezbyt ładna, bo już jest używana jakiś czas temu. Kupiona znaczy. Ale jak będę następne posiłki robił, to wam pokażę, bo sobie akurat kupiłem wczoraj. Ona troszkę mi też szwankuje. Wczoraj sobie kupiłem i, i ten. No jak będę coś tutaj gotował, to wam pokażę. Tu są papiery od tego. No i co? To się robi, prawda? Kubeczek jest tutaj. Dobrze, że mleczko mam, bo jak ja bez mleka nie lubię kawy. A jakby nie było mleka, to ja bym nie pił kawy. Bym musiał poczekać, aż rozładują ten samochód. Ja tam mam chyba siedem palet do podjechać, żeby rozładować je gdzieś tam za jakieś, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kilometrów, to po drodze bym sobie kupił coś, nie? Ale skoro mam teraz dużo wolnego czasu, więc jest jak jest. Wlejemy najpierw może to mleczko, żeby nie za dużo, bo jak będzie za dużo, to też nie będzie dobra kawa. No, kawa się robi. Yy, kawka już się dymi, prawda? Wyłączymy ją. I będziemy wlewać, tylko trzeba uważać, żeby tu gdzieś nie nachlapać, bo będzie nie za fajnie, jak się nachlapie. A jak się nachlapie, to zaraz można wytrzeć, prawda? Dobrze. Kawusie mam, ale teraz sobie przypomniałem o najważniejszym, o czym wam wcześniej nie mówiłem, a co ja często, bardzo często zapominam, ale teraz sobie przypomniałem i wam powiem. Mianowicie, jak sobie przypomnę zawsze rano, to przed śniadaniem sobie wezmę coś takiego. To jest, moi drodzy, domowej roboty ocet jabłkowy, prawda? Domowej roboty ocet jabłkowy najlepiej jest przed śniadaniem, ale można, prawda, przy każdym posiłku. I się wlewa, prawda, do szklanki z centymetr. Znaczy ja wlewam centymetr, ile tam się wlewa, to nie wiem, ile tam kto chce, to pewnie sobie może wlać. Tam mówią dwie, trzy łyżki, nie wiem ile to jest centymetr. Może to akurat jest, jak będzie więcej, to się tam nic nie stanie, prawda? No i dolewam do tego wody.
Mamy całą szklankę, prawda? To już jest chyba raczej wymieszane. Jak nie jest, to dla pewności wymieszamy. Nie jest to, to, to dobre. Wypijemy. Gdzieś słyszałem, że mówią, że z ciepłym wo-, z ciepłą wodą. Ale mi to nie przeszkadza. Może to dla tych, któ-, którym przeszkadza, że jest zimna. Ona nie jest lodowata, taka normalna, pokojowa woda to jest. Więc wypiję, no i później można sobie zjeść śniadanko, czego ja nie mam, ale po drodze pewnie gdzieś kupię. I coś zjem, no chyba że to będzie tak fajnie, ładnie szło, że nie będę musiał marnować czasu na wstawanie i jedzenie. No. Bardzo często zapominam rano, a jak już zjem, to później już mi się nie chce tego robić. Na następny dzień odkładam i w następnym dniu znowu zapominam i tak w końcu teraz sobie, widzicie, teraz mogłem wcześniej wypić, ale sobie przypomniałem w międzyczasie. Teraz tak, kawka jest zrobiona, moi drodzy. Musicie pamiętać, że cały czas wam mówię, co robię, jak nic nie robię, prawda? To jak nic nie robię, to piję kawę. Jem, czego teraz wam nie pokażę, bo nie jem. I jak mam więcej czasu, prawda, i jest dzień. To już wam kiedyś ostatnio mówiłem, że ostatnio mnie wciągnęła taka książka Atlas Zbuntowany, prawda? Jak ktoś by chciał, to bardzo ciekawa jest, ale nie każdego to może interesować. No to sobie wtedy tą książkę czytam, bo wieczorem to sobie obejrzę jakiś film, prawda, bo nie czytam ze względu na to, że przy świetle to mnie oczy bolą, jak czytam, więc lepsze jest światło takie dzienne, czyli dzień.
Teraz z kolei czekam na dokumenty, bo tak, yy, rozładowali mnie i jakby w międzyczasie nie można było po-, policzyć, prawda? Podbić, mi dać, jak rozładują, mogę jechać. No ale teraz widać, yy, tak się nie da i powiem wam, że kierowca w wielu firmach musi często marnować czas, czekać niepotrzebnie na różne takie rzeczy. Tam dokumenty to jeszcze pół biedy, ale czasami na załadunek czy tam rozładunek się czeka trzy cztery godziny, prawda? Poczekamy, jedziemy, rozładujemy i, i do zobaczenia w następnej czynności. Po skończonej trasie, prawda, zależy gdzie się skończyło. Ja akurat jestem na bazie, więc wysuwam kartę i ile tam mam, będę miał pauzy, to będę miał, a resztę, yy, prawda, yy, znaczy nie resztę, tylko mówię, jak skończyłem tutaj, to wysuwam, a jakbym miał, yy, jakbym skończył w, gdzieś w Niemczech, to tylko pauzę wciskam, no ale to wiadomo, nie?
Three days later.
No i zaskoczymy troszkę organizm. Nie ma czasu przygotować nic niezdrowego, więc teraz same zdrowe rzeczy, które wystarczą pewnie na jakieś, nie wiem, pięć minut. Tu, co, tu jest tak, awokado, pół awokado, pół cebuli, pomidor i rukola, słonecznik. Chyba to rukola jest, nie wiem. I oliwa z oliwek. Zobaczymy tylko, czy to jest dobre, bo ja tutaj tak się rozglądam, bo tutaj już yy, niedługo mnie będą ładować. Znając życie, nie zdążę zjeść. Ale może się uda, bo jeden jest przede mną jeszcze. Także zobaczymy. Spróbuję i powiem wam, czy dobre. Dobre. Dobre to jest. Nawet bardzo dobre. Ym.
Podobno pół cebuli dziennie i człowiek wiecznie będzie żył. Tak słyszałem. Tutaj mi jeszcze brakuje, teraz nie mam czasu, bo mam jajka, ale nie mam ugotowane, nie mam czasu tam tutaj się rozstawiać, gotować. Ale następnym razem jak sobie coś takiego zrobię. Robiłem kiedyś podobne, tylko jeszcze z papryka była, jeszcze feta była, ale za to cebuli nie było. A tu i, i chyba rukoli, nie wiem. W, w każdym bądź razie to jest lepsze od, od tamtego, co robiłem. No i tyle. Następnym razem sobie dodam jeszcze jajka ze dwa, prawda, ugotowane na twardo. Można dać łososia, bo, bo też mam, ale łososia to może mi szkoda trochę, to zjem go samego, nie? Bo łosoś to jest bardzo dobry. No i zaraz będę ładował, tylko zjem i jest git. Zjadłem, a teraz oczekujemy na załadunek. Udało się zjeść. Niebywałe. Zjeść, posprzątać. Jeszcze siedzę i się nudzę. Wolałbym, żeby się pospieszyli. No jest y, tragedia. Przestawiłem się, to ci znowu poszli do domu. Prawda? Bo jest czternasta. I co zrobisz? Więc wyjąłem kuchenkę, wyjąłem garnek i pamiętacie zapewne, że Ewa ostatnio, czy ostatnio, kiedyś tam robiła y, łazanki. To są łazanki, prawda? I zaraz je sobie tutaj wrzucimy do tego gara i zrobimy. Tutaj na, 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 na dole muszę mieć trochę wody, bo inaczej to by się, prawda, yy, przypaliły mi. Yy, taki woreczek starczy na trzy razy albo dwa, zależy ile w nim jest, ale przeważnie, przeważnie na trzy razy. Ostatnio mi starczył na, na trzy razy. Yy, I co? No i zaraz włączymy, prawda? I będziemy sobie odgrzewać i znając życie, yy, znając życie, to, prawda, przyjdą tutaj i powiedzą, że trzeba iść, bo tutaj oczywiście nie, nie byłoby, yy, nie byłoby tak fajnie, jakby nie trzeba było rozpinać, prawda, z jednej i z drugiej strony, czyli dwóch stron. Bo tak jakby jeszcze pod rampą, to pół biedy. Cofnie się pod rampą, można jeść, prawda? A tutaj niestety jest sytuacja, gdzie nie można jeść, ponieważ, no ponieważ trzeba, prawda, na bieżąco spinać to. Co tutaj tak?
I leci, dobra. No i to się zagotuje, prawda, przykryjemy zaraz i będzie, będziemy konsumować. Może mi się uda zjeść trochę pieprzu, trochę soli do smaku i jest bardzo dobre. Może mi się uda zjeść, bo jeszcze tutaj nie widzę, żeby ktoś przyszedł. A jeszcze wam powiem, czy faktycznie jest bardzo dobre, bo nawet nie spróbowałem. Miałem rację, bardzo dobre. Skoro zawsze jest bardzo dobre, to czemu teraz miałoby być inaczej, prawda? Akurat skończyłem jeść i wrzucił pierwszą paletę. Na szczęście. Bo nie lubię, jak mi ktoś przerywa jedzenie. No dobra, załaduję i jedziemy.
A few moments later.
Tak. Tak, moi drodzy, wygląda prysznic w Polsce. I muszę powiedzieć, że jest to <clears throat> muszę powiedzieć, że jest to, prawda, bardzo, bardzo dobry yy, prysznic, który mamy w Polsce. Jest kibelek, tu jest ręcznik, prawda, tu jest słuchawka, to jest w tą stronę się zamyka, w tą otwiera, kurde. Widzicie? Na odwrót zrobili, nie wiem, czy nie wiedzieli, jak się robi, czy jak. No, no i tak wygląda. To jest jeden z lepszych, powiedziałem, bo są takie, że szkoda gadać. Wchodzi się normalnie i prysznic jest na może nawet mniejszej powierzchni jak to tutaj. No ale ten jest spoko. Inny pokażę przy innej okazji. Jest tu jeszcze jeden prysznic na tej stacji, który jest darmowy. Akurat jest otwarty, to wam pokażę. To jest ten. Nie jest tutaj za czysto. Woda jest racjonowana, prawda? Byłem tutaj parę razy, ale mnie zdenerwowali, bo raz nie było wody zimnej, znaczy ciepłej. Raz, prawda, trzeba było non-stop trzymać, bo się wyłączało woda. Także do dupy było i od tej pory chodzę tam. Tam dziesięć złotych, tutaj za darmo. No i tyle. Jeszcze damski też jest prysznic, jakby jakaś dama chciała. Swoją drogą w damskim też się kiedyś kąpałem, bo akurat tam był remont, a tutaj yy, był zajęty męski, to poszedłem do damskiego. No trudno, no takie życie. Takie jest życie, że czasami trzeba sobie radzić. Ale odkąd się skończył remont, to raczej staram się tam, bo tam jest lepiej, wiecie jak jest, nie? A dziesięć złotych to nie pieniądz.
Także można chodzić tam. A na koniec jeszcze Wam pokażę. Taki pistolecik mamy z powietrzem. I prawda, teraz akurat stanąłem niedawno, tam godzinę chyba temu czy dwie, przed prysznicem za chwilę. I prawda, można sobie tutaj poprzedmuchiwać. To oczywiście zbyt wiele nie da, ale ten, ten grubszy kurz, prawda, zbierze. Tą wykładzinę wziąłem tam i tutaj mam takie coś. Ten grubszy, prawda, zbierze, wywali go i później mamy takie chusteczki, ładnie się wytrze, prawda. No strasznie się kurzy w tych manach, nie wiem, w Skanii tak się nie kurzyło, nie wiem czemu, ale tak jest. No i tyle wam powiem. Tyle wam powiem. Jutro się kończy moja trasa, ponieważ rozładuję i jadę do domu. I do zobaczenia na następny, na następnym filmie. I napiszcie koniecznie, czy wam się podobało, bo jak wam się nie podobało, to już nie będę tak pokazywał takich pierdół jak dmuchanie w kabinie i jak kąpanie się i jak, prawda, jakie są prysznice i co jem, a czego nie jem. Dobra, to na razie. Cześć, pa.